Witam, dzisiaj e, pokonamy smoka. Tak jak obiecałem w poprzednich odcinkach.
Zawróć, póki jeszcze możesz mieć mnie. Nie powstrzymasz mnie. Ani ty, ani nikt.
Wchodzimy na skałę i w tym momencie zapiszę. Użyjemy znaku Queen. Biegniemy ile sił w nogach.
Będę musiała.
O, nie zauważyłem smoka. Na szczęście absorbuję wszystkie obrażenia. E, I póki że nie, to ogniem to jest najlepszy moment, żeby przejść.
I jak ci się podoba mój smok?
Trzeba uważać na to okno. Już prawie jesteśmy.
Sentesis! Zabij go wreszcie!
Szybciej, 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 już mało. Ostatnia prosta. Jest.
Spóźniłeś się. Udało mi się ustabilizować teleport.
Nie masz gdzie uciekać. Prędzej czy później ktoś cię znajdzie.
Wolę odejść na własnych zasadach.
Gdzie Leto?
Sesentesis się nim zajmie. Nim i wszystkimi głupcami, którzy dostają erekcji na myśl o spaleniu czarodziejki.
Gdzie on jest?
Nie wiem, głupcze! Szukam go od zabójstwa Foltesta. Leto szukał nas wszystkich. Dałyśmy się nabrać na jego tępawą minę i ociężałe spojrzenie. Nie rozumiesz? Loża szukała sposobu na pozbycie się Demawenda. To prawda. Był słabym, chimerycznym królem. Pod jego rządami Aedirn stopniowo zdychało. Trzeba go było wyeliminować. Wybrałyśmy mniejsze zło. Zaś Leto akurat znalazł się pod ręką.
Foltest i Henselt.
Z tym nie mamy nic wspólnego. Po zabójstwie Demawenda Leto...
Zatem kto?
Nilfgaard. Leto to król kłamców i cesarz...
Masz dowody?
Przed chwilą otrzymałam wiadomość od agentki loży stacjonującej w Cintrze. Armia cesarska ruszyła. Właśnie forsują Jarugę. Myślisz, że w obecnej sytuacji północ może się obronić? Liczyć na kolejny cud pod Brenną?
Nie wiem, ale to wy do tego doprowadziłyście. I odpowiecie za to. Nigdy nie uwolnicie się od piętna zdrady.
To się jeszcze okaże, bo z tego miasta nikt nie wyjdzie żywy. Nikt nie opowie tej historii. Smok jest pod kontrolą Filipy. Gdy zniknę, zmieni miasto.
Smok zaatakował wojsko.
Dobra.
Wtedy jeszcze był poza naszą kontrolą.
Nie będziemy słuchać filmików. No tutaj macie do wyboru e, uwolnić ją, albo po prostu pozwolić jej umrzeć.
Żegnaj. Coś jest nie tak. Diament. Ktoś powinien...
Ja ją uwolnię, bo
Maskadę!
potem będziemy mogli e, spo spotkać e, w Nilfgaardzie e, Yennefer.
Zdejmij go! Uratowałeś mnie. Jeśli przeżyjesz, idź do Nilfgaardu. Tam znajdziesz Yennefer z Vengerbergu. Żegnaj, Wiedźminie.
Teraz zmienimy poziom trudności, tak jak mówiłem wcześniej, na <clears throat> trudny. Z tym mieczem i z tą zbroją nie powinienem mieć większych problemów. Wow, jeden cios i aż tyle? Tego się już nie spodziewałem.
Gin.
Wcześniej, wcześniej grałem. Jeszcze nigdy mi za pięćset nie zadał, no ale to nic. Ja się tak łatwo nie poddaję. No szybciej. No. Wczytamy i spróbuję jeszcze raz. Początek nie wypalił, ale zawsze początek mam słabszy. Eliksiry się kończą, znaczy ten olej.
Zostań.
No my zadajemy... Teraz trzeba uciekać, póki nie mamy Queen. Queen! Dobrze. Dobra. Udało się. Pierwszy etap. No choć nie bez problemów. I teraz idziemy na dach, gdzie wszystko się rozstrzygnie. Ale zanim trzeba wypić. Raczej użyjemy osemki do miecza, ale to za chwilę najpierw. Hmm, krew falki, brunatny olej. Krew falki i osemka do miecza. Gdzieś tu była, jest. Wchodzimy. No nie użyłem klinu, trzeba to szybko naprawić. Bo gdyby nie ten znak, to by było kiepsko. Gdzie smok? Wchodzimy go najlepiej z boku. Ale i tak nas trafi. No Geralt, trafisz go wreszcie? Padnie po łbie. Poczekaj, żebyś tylko cios w plecy nie trafił. Bo będzie dwieście. pięćset! Widzieliście zresztą sami, jakie on może obrażenia zadać. No już mało zostało. Teraz będziemy na niego skakać i to jest taki mini gra. Trzeba naciskać, co pokazują. Eee, pierwszy etap trafione. Drugi etap utrzymane.
Coś naciskamy, nie? Już się od razu nabije? Tak jest. No i tu mamy wybór. Ja tego smoka nie zabiję. Wcześniej nie zabijałem. Geralt sam mówi, że nie zabija smoków, więc ja wypełnię jego wolę. I w tym odcinku wy oczywiście możecie zrobić co chcecie. A w tym odcinku to już byłby koniec. Więc do następnego razu.